No, witam serdecznie. Dzisiejszy dzień zaczynamy tutaj wizytą w naszej hodowli kur niosek. Wśród tych kur w miejscowości Frank. Tu rano, kiedy jest niedziela, trzeba podjechać je, otworzyć. Na noc musimy je zamykać, bo tutaj niestety też lis grasuje, mimo że jest blisko drogi, tak się by zdawało, że nie ma możliwości, ale one tutaj sobie siedzą. Tam widzimy, perliczka jeszcze chodzi. No, tu mamy te kury nioski, one sobie będą chodzić cały dzień po posesji. Zobaczmy, one mają wyczyszczone praktycznie z zielonego. Na szczęście nam sąsiednią posesję niedługo będziemy zagospodarowywać. Udało nam się pozyskać. Tam trzeba tylko zrobić ogrodzenie. Jakieś jest dwie kozy pewnie przywieźć, żeby te chaszcze wyżarły. I też tam będą sobie po sąsiedzku chodzić. Te kury, które tu mamy, już są dość stare, one mają prawie dwa lata niektóre, także stado musimy wymienić. W czwartek, kiedy u nas takie targowisko wiejskie, tam przyjeżdża kolega. On te kury sprzedaje, sobie nabędziemy kury. Zobaczmy, jaka Tosia, taki mały pies, jaki się okazał groźny. Tosia je tam pogoniła trochę, one sobie tu chodzą. Mamy tu jeszcze dwa króliki w tym jednym kojcu, ale to są końcówka. I tak sobie tutaj one żyją. Stąd pojedziemy zaraz nad jezioro, wykąpać się, a później jeszcze do kolegi na lot gołębi. Tak niedziela, to jest taki dzień relaksu, odpoczynku. No ale przy hodowli, jeżeli ma się zwierzęta, to my możemy odpoczywać, ale im trzeba zabezpieczyć jedzenie, picie, te wszystkie inne sprawy związane z ich życiem. Dojeżdżamy do jeziora. Ono jest tutaj po prawej stronie, to jest taka część zarośnięta, ale plaża się z drugiej strony mieści. Tutaj po drodze jeszcze mijamy taką leśniczówkę. Akurat tą leśniczówkę po tej stronie. O właśnie, piękne miejsce. Tu mój brat sobie kupił ostatnio. Tutaj teraz siedzi, tam dużo czasu spędza. To jest dobre miejsce, bo jak się idzie nad jezioro, zawsze można do niego podejść jakieś piwo wypić, tam w pizzy dużo piwa ma. Nie to, żebym złodziejem mówił, ale tak to wygląda właśnie. No zobaczmy, to jest parking, gdzie się wjeżdża i można zostawić samochód, a plaża za chwilkę tam będzie, a jezioro jest po tej stronie, to się nazywa Jezioro Czechowskie. Czechowskie, ale też występuje też o nazwie Trzechowskie. Przez C Z raz się pisze, raz się pisze przez T R Z. Trzechowskie. I jesteśmy na parkingu. No i dotarliśmy nad jezioro. Na razie jest jeszcze tutaj mało ludzi, ale tutaj w ciągu dnia się ich bardzo dużo tu przewija. Jezioro jest bardzo fajne, malownicze takie. Za chwilkę się wykąpiemy. Psy też z nami są. Nie wiem, czy będą się chciały kąpać, ale zobaczymy. Ja na siłę wrzucę. Wtedy będzie można to zweryfikować.
No i dotarliśmy do Czerska, tutaj do kolegi Sebastiana właśnie. Zobaczmy, tak wygląda hodowca, który czeka na gołębie. Tutaj stoliczek też jest oczywiście odpowiednio zastawiony. Kolega czeka na gołębie, bo tak jak byliśmy tam na Mazurach, pokazywaliśmy, jak wygląda wspólny gołębnik, to tutaj teraz mamy takiego jednego z uczestników takich wspólnych gołębników. Przy okazji powiem, że kolega tutaj w Czersku też ma gołębnik, się nazywa Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Kaszuby. Wprawdzie on to tą nazwę w tym roku, czy w zeszłym roku już przyjął, a to sam się zdziwiłem, że to są w Czersku Kaszuby, ale niech już będzie, <laughs> tam sobie będziemy żartować, ale ma taki sam jak na Mazurach, na Kaszubach, podjedziemy tam zobaczyć, ale dzisiaj czekamy tutaj na gołębie właśnie, które przylecą z tutaj, które on wypuścił. Te gołębie były wczoraj zakoszowane. Koszowanie to jest taka czynność polegająca na tym, że się te gołębie przywozi na punkt wkładań i tam one są takich koszy transportowych wkładane. Sprawdzany jest ich adres elektroniczny, ten ta obrączka z numerem rodowym i wtedy one sobie idą. I z jakiej odległości lecą? Gdzie? trzysta.
Dzisiaj lot y, konkursowy numer dziesięć w naszym oddziale Czersk dziewięćdziesiąt dziewięć Czersk y, z miejscowości Neuruppin, tutaj do mojego gołębnika.
To jest oddział zero dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć Czersk w Niemczech.
To jest, niedawno sprawdzałem odległość, bo dawno nie leciliśmy tej, z tej miejscowości, trzysta sześćdziesiąt osiem kilometrów bodajże do mo-.
O, i były wypuszczone o godzinie której?
O godzinę szóstej pięćdziesiąt pięć, trochę z opóźnieniem, bo tam mgła była, także nie szło wcześniej wypuścić.
Czyli no, czyli już są godziny cztery, mamy teraz jedenastą, gdzieś trzydzieści, chyba czterdzieści, coś takiego.
No już prawie mm, pięć godzin.
Powinny za chwilę się pojawiać.
Nie?
No i tak wygląda czekanie hodowcy na przylot gołębi. O, będziemy sobie te patrzeć. No i doczekaliśmy się, tutaj czekamy, jest godzina dwunasta dziewięć, czy tam tutaj zaraz zobaczymy.
Tam idą.
dziesięć nawet już. Pierwsze dwa gołębie się pojawiły tutaj w powietrzu, ale to mogło nie być od kolegi Sebastiana, ale chyba tu stąd są, bo tu widzę cień. My tu siedzimy, kolega jest trochę przewrażliwiony, bo jak są psy, to on, chodź tu, chodźcie tu siedzieć. On trochę jest, o, o, siada, siada, zobaczmy. To są gołębie, które przyleciały z trzystu sześćdziesięciu kilometrów ponad. No. Siedzieć, siedź, chodź tu, siedź. No, widzimy, w bardzo dobrej kondycji były, bo nie wygląda na zmęczonego w ogóle, nie? Chodzi o to, żeby ten gołąb na tą antenę spadł. Hodowców proszę o wyrozumiałość, bo ja tak specjalnie mówię, gdyż nasze filmy oglądają nie tylko hodowcy gołębi pocztowych, ale inne osoby i one wtedy do końca nie wiedzą, o co tu chodzi. Tutaj im powiem właśnie, że on ma taką obrączkę elektroniczną, zaraz zobaczymy, on będzie przez antenę przechodził, a my tutaj na takim urządzeniu właśnie, co się nazywa zegar, Zobaczymy, jak on się tak zwany odbije. Na razie jeszcze nie odbił, on tam chodzi.
Jest, się odbił.
Jest, odbisz?
Mhm.
No i rupin. A jest, jest, jest. I ten gołąb, i tu widzimy, ten gołąb ma numer P D, to jest derb z dwa tysiące dziewiętnastego roku, zero osiemset trzydzieści siedem osiemset dziewięć.
dwunasta jedenaście.
Czyli to jest roczny gołąb. Samica, sam, samiczka. Co?
Sam się proszę.
Samczyk roczny. On już się odbił.
Jest kolejny.
I kolejny jest tam. Ja nie podchodzę specjalnie, bo kolega jest trochę prze, pre, przewrażliwiony i po prostu on ma tak wychowane gołębie, że one tu mają spokój i tu nikt nie chodzi. Dlatego nawet, żeby one, im tego nie zakłócać, to będziemy siedzieć. A mogę zawsze zooma włączyć, ale to wystarczy. Czekamy na kolejne gołębie. Hodowców mówię, proszę o wyrozumiałość, bo ten film akurat też wstawiamy na inne kanały dla takich laików, bo chcemy jak najwięcej osób zainteresować sportem gołębiarskim. A tutaj to wymaga takich y, pewnych tłumaczeń, wyjaśniania, bo oni nie do końca są z, wiadomo o co chodzi. O, tu widzimy siad, kolejny gołąb. Ty gołębi pięćdziesiąt dałeś? pięćdziesiąt gołębi kolega dał. Widzimy teraz ta dwunasta dziesięć.
A nie odbiło go chyba.
Tego nie odbiło? Nie, odbiło. Nie, nie odbiło tego.
Nie odbiło.
Musimy zobaczyć. Widzimy, to jest właśnie to, że trzeba patrzeć. My tutaj potwierdzimy, tego, on go teraz złapie i położy jeszcze raz na antenę. To jest takie coś, powiem, o co tu chodzi. Tutaj ta antena, która jest położona, jest z przodu. Ja to zawsze wszystkim tłumaczyłem, ale to niestety jest orka półgorze. Każdy chce, żeby jak najszybciej odbijało, ale to się później kłóci z tą skutecznością i pewnością odbijania. Jeżeli gołąb jest z tyłu, że tak powiem, antena u wewnątrz umieszczona i są takie spe-, specjalne kanały oddzielające poszczególne pola, mamy wtedy pewność odbicia. Teraz odbiło. I trzeci gołąb jest. Dwa są kolejne. Tego odbiło, zero sześćdziesiąt to był. Chodźcie tu, tu, tu do mnie, o, siadają kolejne dwa. Chodźcie tu, tu chodź, siadać. Tego odbiło za drugim razem, siedzieć tu. Tu, siedzieć tu. O, siadają. Tego odbiło? Tak, odbiło. I tego drugiego też. Czyli mamy cztery gołębie już.
A ten drugi, ten, co go nie odbiło właśnie, to ostatnio był u mnie drugi też z, mara z maratonu.
Maratony to są dla tych, mówię jeszcze raz, laików, to są loty.
Powyżej siedemset kilometrów.
Dokładnie. Te gołębie to już wtedy wymagają naprawdę dużego wysiłku od gołębi. To są takie gołębie z reguły starsze. Roczne dajesz na maratony, czy nie roczne? Roczniaki dajesz?
Nie, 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 nie.
Nie. Na zachodzie, kiedy mamy takie loty tak zwane dalekie, dystansowe, te Barcelona, to też z reguły to są minimum dwu-, trzyletnie gołębie. Młodszych nie wolno nawet chyba, nie wolno chyba nawet dawać u nich, nie? Rocznych.
Nie wiem, nie wiem.
Ja wiem, pamiętam kiedy kiedyś wspólnie tutaj, kiedy loty były organizowane przez kolegę, kolegów Krzysztofa i Ireneusza Łepuch z Łęknicy. Oni takie te loty Barcelona realizowali. Te loty polegały na tym, że się wiozło te gołębie tutaj w Polsce się zbierało, wiozło się do Wolvertem, to taka miejscowość w Holandii, czy w Belgii, w Belgii. Tam jest Kurgen Center. No i kiedyś mieliśmy taki problem, bo przyjechaliśmy i yy, zieloni, ekolodzy, ktoś tam, jakieś tam walczące organizacje o prawa zwierząt miały problem z gołębiami polskimi, gdyż oni twierdzili, że dla tych gołębi to jest lot za ekstremalny, że to, są, to jest męczenie, niszczenie gołębi. No, takie mieli, ale niestety nie udało im się przeforsować tego, żeby zablokować start i po tłumaczeniach polskie gołębie też poszły i tak jak wiemy, te loty Barcelona się w swoim czasie cieszyły bardzo dużym zainteresowaniem. O, także my tutaj czekamy na przylot kolejnych ptaków. No i od kolegi Sebastiana już dotarliśmy do domu. Teraz sobie możemy popatrzeć tutaj na tą hodowlę, która ma miejsce. Widzę indyki sobie tam coś skubią. Kozy to tam się w cieniu chowają. Tu mają las, to podejrzewam, że część się, o tu widzę właśnie siedzi w lesie. Tam jest cień, one sobie mogą pójść, skubać co chcą, wodę mają. No, jest bardzo gorąco, dzisiaj jest godzina pierwsza. No i tak właśnie kończymy ten nasz poranny, nazwijmy to, objazd. Nie odwiedziliśmy tylko właśnie, zapomniałem, stawu wiejskiego, gdzie mamy kaczki, gęsi, ale to może zrobimy już jutro. Do zobaczenia.